Kolacja z przyjaciółmi to najlepszy plan. Ostrożnie, Roszpunko, to bardzo ostre. Jesteś pewien, że dasz radę, książę? Czas zjeść! Wszystko w porządku, książę? O, o, powinieneś napić się wody. O nie! Musisz znaleźć coś innego. Co ty robisz? Uj, to nie wystarczyło. Potrzebujesz więcej. Tak, to wystarczy. Lepiej się czujesz? O nie, ta zupa jest bardzo ostra. Musicie mu pomóc. Dobry pomysł, królowo śniegu. Lód mu pomoże. Może jednak za zimno. Wieczór filmowy. Będzie super, Roszpunko. Och, oglądasz upiorny film. Pająk! Ach! Roszpunko, musisz być odważna. Nie o to mi chodziło, ale... Dalej! Gdzie jest pająk? O, o! Znalazłam go! O mały włos! Tu jest! Świetny pomysł! Złapmy tego pająka! Nie rób hałasu! Tak, bardzo dobrze! Teraz obejrzymy film. Uciekaj, Roszpunko!
Ostrożnie, bestio, tam jest pająk! Znowu tu jest! Nie, bestio, nie podnoś tego! Nie boisz się pająka? Nie, czekaj! Nie psikaj biednego pająka! O, spójrz, jaki jest uroczy! Chcę tylko obejrzeć film. Hej, a co z małym pająkiem? Pycha! Wiem, mała syrenko, bardzo dziś upalnie. O nie! Automat z zimną wodą. Masz szczęście, Koral. Dalej, automacie, Koral chce się pić. O nie, automat połknął monetę. To nie zadziała, Koral. Nie, Koral, nie rób tego. Zaklinujesz się. O, o! Wow, w porządku, Koral? No jasne, automat nie działał, bo nie był podłączony. Kupmy teraz zimną wodę. Nie mów, że nie masz już monet, Koral. Musisz jakąś znaleźć. Nie ma to jak bieganie, prawda, Kopciuszku? Dobry pomysł. To ważne, by pić wodę po ćwiczeniach. Wow, ile już wypiłaś? Jeszcze jedna, Kopciuszku? Nie powinnaś tyle pić. Hurra! Chodźmy szybko do automatu. O nie, jest pusty. Jak to? Nie powinnaś wypić wszystkiego, Kopciuszku. Nie ma nic dla Koral, a bardzo chce się jej pić. To ostatnia butelka. Zostawiłaś ją na później? Super, dzięki, Kopciuszku. Hop, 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 hop. Gra w klasy jest fajna, prawda, Kopciuszku? Twoja kolej, śpiąca królewno.
To nie ma końca. Dalej! Dasz radę, Auroro! Jesteś już zmęczona? Hmm, musisz nabrać formy. Kopciuszek pomoże ci trenować. Jesteś taka silna, Kopciuszku! Dobrze, Auroro, bardzo się starasz. Hej, to jest oszukiwanie. Dalej, dziewczyny, dacie radę. Albo nie. Czas na ostateczny test. Wyścig z przeszkodami. Naprzód, Auroro! Świetnie ci idzie. Dalej, ostatnie wyzwanie. Tym razem dasz radę. Tak, zrobiłaś to! Co dalej, Kopciuszku? Dobry pomysł, Auroro! Po ciężkim treningu trzeba odpocząć. Myślę, że wystarczy na dziś. Nie sądzisz, Kopciuszku? Wszystko w porządku? Zgadza się. Też zasługujesz na odpoczynek. Czas na lekcję Królowej Śniegu. Rysujesz coś śmiesznego, Roszpunko? Ale ładny rysunek. Piękna ma rację, to nie czas na wygłupy. Wreszcie Roszpunka zacznie się uczyć. Rozumiem. Nie wygląda na rozbawioną. Myślę, że piękna chce się tylko uczyć. Powinnaś przestać, będziesz miała kłopoty. Wow, ale fajny papierowy samolot!
O, o, myślę, że obie macie kłopoty. Biedna, piękna, została ukarana za krzyki. Chcesz opuścić lekcję? Następnym razem się nie wygłupiaj. Wow, kapturek ma fajną hulajnogę, prawda, Alicjo? Wow, ale super! Kapturku, Alicja chciałaby pożyczyć twoją hulajnogę. No dalej, kapturku, dziś już dostarczyłaś wszystkie paczki. A jutro Alicja zwróci ci hulajnogę i wrócisz do pracy. Ale fajnie, prawda? Alicja będzie bardzo ostrożna, czerwony kapturku. Nie martw się. Ale zabawa! Wow, co za skok! Uważaj! O nie! Wszystko w porządku, Alicjo? Nic ci nie jest. O nie, hulajnoga się zepsuła. A kapturek jutro jej potrzebuje, aby doręczać paczki. Piękna, potrzebujemy pomocy. Alicja zepsuła hulajnogę kapturka. Naprawisz ją? Proszę. Świetnie. Klucz, reflektor, młotek. Co to? Jesteś genialna! Jesteśmy na czas, kapturku. Nie zapomnij o kasku. A ten guzik? Ale fajna hulajnoga, kapturku! Na razie! Witaj, Roszpunko! Wow, twoje włosy są bardzo ładne! Ale śliczne! Co to było? Masz rację, to chyba nic. Roszpunko? Myślę, że to była pchła! Uuu!
Uff, sprytnie, Roszpunko. Teraz znowu wyglądasz ładnie. Problem rozwiązany. O, o! Wygląda na to, że masz pchły. Czy unikałaś kąpieli? Musisz się ich pozbyć. Wygląda, że już ich nie masz. Jest coraz gorzej, ale skąd się wzięły? Świetna robota, Roszpunko. Woda i mydło wypędzą pchły. Dobra wiadomość jest taka, że możesz znowu czesać włosy. Już po wszystkim. Twoja szczotka? Kilka sekund temu tu była. Gdzie się podziała? To dziwne. Ślady. Może ktoś zabrał twoją szczotkę? Prześledźmy je. Ślady prowadzą do sypialni bestii. O co chodzi, Roszpunko? Bestia używa twojej ukochanej szczotki do włosów i zostawia na niej pchły. Skończmy z tym. Tak, Roszpunko, trzyj mocno. Dobrze wymyj bestię. Czas na obiad, Koral. Jesteś głodna? Zobaczmy, czy przyjdzie kelner, aby wskazać ci stolik. Och, hej, malutka. Ale słodka. Ciekawe, jak się nazywa. A, nazywa się Glub Glub. Jest już kelner Robin. Do zobaczenia, Glub Glub. Zobaczmy dzisiejszą specjalność. O nie! Dzisiejsza oferta specjalna to Glub Glub. Droga wolna, Koral. Uratujmy Glub Glub. Dalej, pospiesz się. To jest za ciężkie. Szybko, Robin wrócił. Spójrz, wózek jest bez nadzoru. Szkoda byłoby wyrzucić te pyszne babeczki. A teraz wynośmy się stąd. Dobry pomysł, Koral. Ten wózek jest świetny do transportu. O nie, Robin blokuje drogę. Dobry refleks. Szybko, depcze nam po piętach. Myślę, że go zgubiliśmy. Uważaj, Koral! O nie! Glub, glub! Królowa Śniegu przygotowuje lody owocowe.
Królowo, czekaj! Ups, za późno. Trzymaj się, glub, glub, jeszcze chwila. Oto Robin z dzisiejszą specjalnością. Mmm, pyszne danie glub, glub, ale bez glub, glub. Szukasz przekąski, Alicjo? Och, jest pusta jak twój brzuch. A może pomożesz Śnieżce robić pizzę? Możecie razem zrobić pyszny posiłek. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Jest tylko jedno rozwiązanie. Niech każda z was zrobi pizzę. To będzie konkurs na pizzę. Gotowe do startu? Start! Pomidor, truskawka, nieważne. O co chodzi w pizzy? Że podstawa jest czerwona. Mmm, czas na ser. Ups, ten kawałek sera jest podzielony. Czekaj, Śnieżko, Alicja chce te kawałki. Miau! Jaki jest następny krok, Śnieżko? Ale smaczne warzywa! Lub cokolwiek innego. Wygląda idealnie, Śnieżko. Bardzo kreatywnie, Alicjo. A teraz czas na pieczenie. Obie pizze wyglądają pysznie. Mówią, zjedz mnie. Alicjo, chcesz spróbować pizzy Śnieżki? Pyszna! Dalej, Śnieżko, mały kęs nie zaszkodzi. Smakuje ci? Kreatywna pizza Alicji jest pyszna. Nic nie ma w telewizji? Wow, to horror! Wygląda bardzo strasznie. Hej, Śnieżko, gdzie idziesz? Zgadza się, film jest zawsze lepszy z popcornem. Pospiesz się, bo stracisz cały seans. No dalej, ale to długo trwa. Popcorn gotowy. Teraz możemy oglądać.
Ale gdzie jest popcorn? Nie do wiary. Już wszystko zjadłyście? To dużo popcornu, Syrenko. Szybko, bo przegapisz film. Dostawa popcornu. Twoja kolej, Aurora. Naprawdę dużo popcornu, Auroro. To naprawdę dużo popcornu, Auroro. Musisz być ostrożna. Aurora, obudź się. O, o. To chyba nie był dobry pomysł, żeby Aurora się tym zajęła.